Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Bańka-Wrona i jestem dermatologiem. Dziś chciałam powiedzieć o technologii lasera hybrydowego frakcyjnego, na którym pracowałam i pracuję jako pierwsza lekarka w Polsce, a także jako pierwszy, jedna z pierwszych lekarek w Europie. Technologia ta odpowiednio dobiera dwie długości fali, tak aby odpowiedzieć na wszystkie potrzeby starzejącej się skóry. Po trzydziestym roku życia tak naprawdę zabieg ten, aby budować sobie zapas kolagenu na kolejne lata, powinniśmy wykonywać mniej więcej raz na dwa lata. Natomiast po czterdziestym piątym, bliżej pięćdziesiątego roku życia, w momencie kiedy zmiany hormonalne powodują, że ilość kolagenu w skórze gwałtownie spada, zabieg ten wykonujemy raz do roku. Co ważne, nie dba on tylko o jakość kolagenu i ilość kolagenu w naszej skórze, ale także poprawia koloryt, poprawia strukturę, zmniejsza widoczność tak zwanych poszerzonych porów. Rzeczywiście jest takim zabiegiem must have, jeżeli chcemy działać prewencyjnie, a także terapeutycznie, dbając o jakość naszej skóry.